W jaki sposób uczyć się prowadzić? W przypadku początkującego igla najważniejszy jest feedback. Niech gracze powiedzą ci, co im się podoba i co im się nie podoba. Może to ciebie nakierować, w którym kierunku rozwijać swoje
Daję kolejny.
Wrzućmy na idę Piotrek mid.
umiejętności. I pod żadnym pozorem nie traktuj tego jako atak. Gracze będą mieli pretensje na początku, no bo przecież każdy kiedyś zaczynał się uczyć.
Eko mają teraz.
A teraz pora na ciebie. Idealnie by było, gdybyś był w stanie zbierać wiedzę od kogoś bardziej doświadczonego.
Albo to będzie rampa, nie?
To może być trudne na początku kariery, ale zawsze możesz trafić na kogoś, kto może ci pomóc.
Więc ogólnie dwór raczej odpuścił, pozwoliłbym Jacobowi to trzymać solo.
Kolejnym krokiem byłoby analizowanie demek swoich i profesjonalnych teamów. Szukasz w swoich demkach błędów i rzeczy, które mógłbyś zrobić inaczej. Patrzysz na decyzje i oceniasz je, a następnie porównujesz je do tego, co robiły lepsze teamy czy kolowali lepsi in-game liderzy w podobnych sytuacjach. Oglądanie ich to dobry moment, żeby zacząć zadawać sobie dodatkowe pytania. Jak planować rozgrywkę? Jak dostosowywać się do sytuacji na mapie? Jak rozdzielać odpowiedzialność w drużynie?